To już jest temat tak naprawdę bardzo, bardzo szeroki i trudny do określenia, jakby jak podzielić te endoprotezy, jakie typy tych endoprotez wyróżniamy. Natomiast jakie mamy jakby do dyspozycji my jako ortopedzi, bo wszystko zależy od wskazań, czy to jest pierwotna protezoplastyka, czy protezoplastyka rewizyjna, czy rekonstrukcyjna, czy poresekcyjna, czyli w chorobach nowotworowych, po olbrzymich urazach. Te endoprotezy się będą różniły i tak naprawdę to, co nas najbardziej interesuje jako ortopedów i bezpośrednio też pacjentów, to to, żeby chirurg, który wykonuje operację, miał do dyspozycji jakby narzędzia, dzięki którym ten staw, który rekonstruujemy, naprawiamy, wymieniamy, czy biodro, czy kolano, przypominał nasz naturalny, biomechanicznie przynajmniej, przypominał nasz naturalny staw, bo dzięki temu tylko możemy uzyskać jakby satysfakcję pacjenta z danej operacji, bo jeśli będzie to endoproteza najlepsza, jeśli można użyć takiego w ogóle słowa, ale będzie to źle zaplanowane, źle dobrane do danego przypadku, to efekt końcowy będzie zły albo bardzo zły.